Cześć, z tej strony Monika. Dzisiaj opowiem Wam o wyjątkowej grze, którą zapowiedziało w tym roku wydawnictwo Lucky Duck Games, czyli Turing Machine. Jest to edycja polska, jak widzicie, która już niedługo będzie na półkach sklepowych i jest to, powiem Wam, niejako prawdziwy hołd genialnemu matematykowi, jakim był Alan Turing. Jeżeli jesteście ciekawi, na czym polega sama rozgrywka i czy to jest gra dla Was, no to zapraszam do oglądania. Jeżeli chcecie być właścicielami tej pięknej, wspaniałej gry i nie macie ochoty słuchać całego materiału, zapraszam na koniec, tam mamy konkurs, gdzie znajdziecie szczegóły, jak otrzymać egzemplarz gry. Pierwszym pytaniem, które powinniście sobie zadać, zanim przystąpicie do rozgrywki, to jest, czy lubicie gry logiczne, dedukcyjne? Jeżeli odpowiedź brzmi tak, to oglądajcie dalej. Ale jeżeli odpowiedź brzmi nie, to również oglądajcie dalej, bo się zdziwicie. Już same pudełko, które dostaniecie do swoich łapek, będzie dla Was wyjątkowym takim doświadczeniem, ponieważ ono jest powycinane w różnych miejscach. Jeżeli je dobrze poukładacie, no to tutaj będą przestrzenne rzeczy, które są widoczne na dolnym pudełku. No i tak naprawdę wszystko to, co znajdziecie w środku, będzie naprawdę bardzo wyjątkowe. Ja się jeszcze nie spotkałam z takimi elementami w grze. No to najwyższa pora zajrzeć, co kryje pudełko.
Celem gry będzie odnalezienie trzycyfrowego kodu. Aby tego dokonać, będziecie zadawać pytania maszynie Turinga. I co więcej, maszyna będzie Wam odpowiadać. Wygrywa osoba, która jako pierwsza odkryje poprawny trzycyfrowy kod. W instrukcji znajdziecie dwadzieścia zagadek o różnym poziomie trudności. Macie tutaj również podane rozwiązania, które przykryłam, żeby Wam nie psuć rozgrywki. Jeżeli wszystkie dwadzieścia rozwiążecie, możecie zeskanować kod Q R, który przeniesie Was na stronę, na której znajdziecie prawie milion dodatkowych zagadek o różnym stopniu trudności. No i teraz na przykładzie zagadki numer zero jeden pokażę Wam, jak przebiega rozgrywka. Pokażę Wam teraz, jak odczytywać dane, które są zawarte w poszczególnych zagadkach. Zaczynamy oczywiście od ułożenia, przygotowania weryfikatora, na którym znajdziecie poszczególne sloty A, B, C, D, E, F. W zagadce zero jeden będziemy używać tylko czterech slotów A, B, C, D. W drugiej kolumnie znajdziecie informację, jakie karty kryteriów będziecie musieli odszukać w talii. One będą miały tutaj liczby na zielonym tle. W ostatniej kolumnie znajdziecie informację, jakie karty weryfikacji musicie odszukać. Zwróćcie uwagę, że macie tutaj liczby w czterech kolorach: fioletowym, zielonym, żółtym, niebieskim, więc uważnie odczytajcie dane, które są zawarte w zagadce i odszukajcie prawidłową kartę. Czyli tak będzie wyglądał zestaw elementów potrzebnych do rozwiązywania zagadki zero jeden i zbudowania maszyny. Czyli weryfikator, karty kryteriów o numerach cztery, dziewięć, jedenaście i czternaście oraz karty weryfikacji o numerach cztery cztery siedem, sześć cztery sześć, pięć sześć sześć i trzy dwa dwa. Tak będzie wyglądała maszyna przygotowana do rozwiązywania zagadki zero jeden. Na koniec tylko jeszcze oznaczcie, do których slotów weryfikatora należą poszczególne karty. Nie pozostaje nam nic innego, jak rozpocząć zadawać pytania naszej maszynie. Na początku rundy będziemy przygotowywać naszą propozycję trzycyfrowego kodu. Powiedzmy, że na tę rundę proponuję sto trzydzieści trzy. W następnym etapie wybieram jeden z weryfikatorów, któremu zadam pytanie. Powiedzmy, że wybieram weryfikator A, biorę kartę, nakładam moją propozycję i sczytuję, jaką dała odpowiedź nasza maszyna. Teraz czas na interpretację. Te dane wpisuję oczywiście na arkuszu i w tej chwili jest czas na analizę tego wyniku. Ponieważ wybrałam weryfikator A, sprawdzam cyfrę, która kryje się pod kwadratem. No i w tym momencie sprawdzam cyfrę, którą ja wybrałam, ale mając w głowie tę ostateczną cyfrę, która kryje się właśnie w tym miejscu.
No i dostałam odpowiedź maszyny, że jest to błąd. Trójka jest mniejsza niż cztery, czyli wyeliminowałam informację o tym, że cyfra, która kryje się pod kwadratem, mieści się od jednego do trzech. Czyli w odpowiedzi po analizie wiem o tym, że pod kwadratem może kryć się czwórka albo piątka. W każdej rundzie będę mogła tylko w trzech weryfikatorach wybranych przeze mnie zweryfikować swoją propozycję. No i w tym momencie, analizując poszczególne odpowiedzi, będę próbowała jak najszybciej dowiedzieć się, jaki właściwy kod kryje się jako odpowiedź na poszczególne zagadki. Wiecie już mniej więcej, jak wygląda rozgrywka. Warto teraz w kilku punktach podsumować moje wrażenia i spostrzeżenia dotyczące tej gry. Zacznijmy od punktu pierwszego, czyli regrywalność, która jest na bardzo wysokim poziomie. W samym pudełku znajdziecie tylko dwadzieścia zagadek, oczywiście z rozwiązaniami, ale to nie wszystko. Skanując kod, przeniesiecie się na stronę internetową, gdzie znajdziecie prawie milion zagadek. E, oczywiście o różnym stopniu trudności, więc jeśli chodzi o regrywalność, to bym się zupełnie tutaj tym nie martwiła, bo jak widzicie, sama ta liczba, czyli milion, jest naprawdę nie do ogarnięcia. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, czyli czytelność zasad, no to wydaje mi się, że jeżeli tylko skupicie się na pewnym aspekcie, jeżeli zakodujecie sobie, że to, co sprawdzacie na poszczególnych kryteriach w maszynie Turinga, którą tutaj do zagadki zbudowaliście, że odnosi się ta odpowiedź stricte do kodu, który wybraliście w danym momencie, a nie do finalnego, no to w tym momencie odczytanie wszystkich zasad nie będzie Wam sprawiało żadnej trudności. Jeżeli dobrze przeczytacie od deski do deski, wydaje mi się, że instrukcja jest na tyle klarowna, że od samego początku będziecie mieć bardzo płynną rozgrywkę. Jeśli chodzi o wykonanie, no to tutaj mam jeden przeogromny minus. Jeżeli zajrzycie do pudełka, znajduje się tam wypraska tekturowa, powyginana i zupełnie nieprzemyślana. Więc w tym momencie mrugam okiem do firmy Redrewno. Mam nadzieję, że obmyślicie jakieś fajne rozwiązanie, które w sposób logiczny rozmieści tam wszystkie te komponenty, które znajdziemy w pudełku. Ale to jest jedyny minus, bo tak naprawdę plusów jest dużo więcej. Generalnie mój mózg naprawdę nie ogarnia, jak projektant tej gry wykonał te wszystkie elementy, które ze sobą naprawdę doskonale funkcjonują. Czyli mamy tutaj perforowane karty, które nakładając się na, na siebie, dadzą nam dokładnie jedno okienko, które będzie służyło nam właśnie do weryfikacji naszych kryteriów. I to wszystko jest tak genialnie obmyślane, że no, Tak jak mówię, mój mózg tego nie ogarnia. Jeśli chodzi o samo wykonanie w sensie fizycznym poszczególnych komponentów, no to one są z dobrej tektury i wydaje mi się, że patrząc na punkt pierwszy, czyli regrywalność, gdzie ta gra naprawdę bardzo często będzie wracała na wasze stoły z racji tego, że ona trwa tak naprawdę piętnaście dwadzieścia minut każda jedna rozgrywka, no i liczba, no to wydaje mi się, że te komponenty i te materiały, z których są poszczególne elementy, są na tyle wytrwałe, że te wszystkie milionowe rozgrywki naprawdę to ogarną. Kolejna rzecz to przystępność. Pudełkowo gra jest przeznaczona dla osób od czternastego roku życia. Wydaje mi się, że jest to właściwe, aczkolwiek biorę pod uwagę, że niektóre dzieciaki w wieku na przykład dziesięciu lat mają naprawdę bardzo fajnie ogarnięte różne aspekty logiczne, więc wydaje mi się, że takie ogarnięte dziesięciolatki spokojnie można próbować zainteresować tym tytułem. Natomiast jeśli chodzi o e, dzieciaczki, które są e, z niższych lat, czyli na przykład z ósmego roku życia, dziewiątego, no to wydaje mi się, że to też wszystko zależy od tego, jak wy rodzice wprowadzaliście poszczególne e, tytuły do ich życia. Natomiast wydaje mi się, że taka logiczna rozgrywka, płynna, no to jest właśnie to, co wskazane na pudełku, czyli od czternastego roku życia. No i ostatnia rzecz, czyli temat. Wydaje mi się, że to jest przepiękny sposób pokazania dziedzictwa, które nam zostawił Alan Turing, czyli genialny matematyk. I e, nawiązanie do tego, e, tej postaci jest tutaj naprawdę wyjątkowe. E, rzadko zdarzają się gry, które by sięgały po wybitne postaci, tak? Na przykład Tesla, owszem, czy Edison e, faktycznie pojawiają się w kilku tytułach, natomiast bardzo mnie cieszy, że również genialny matematyk znalazł swoje miejsce i bardzo się cieszę, że ten temat ktoś podjął i przygotował coś naprawdę tak fantastycznego, jakim jest maszyna Turinga. Muszę się Wam przyznać do czegoś. W chwili, kiedy wydawnictwo Lucky Duck Games ogłaszało swoje plany wydawnicze i między innymi ogłosiło wydanie maszyny Turinga, nie byłam jakoś mocno zainteresowana tym tytułem. Powiem więcej, w ogóle nie byłam zainteresowana. Bardzo się jednak cieszę, że miałam okazję zagrać i jestem świetnym przykładem tego, że teoretycznie osoba, e, która w ogóle nie była zainteresowana tytułem, gdzie wydawało mi się, że gra zupełnie nie wpisuje się w gry, które e, powinny być na moim celowniku, to tak mi się ta gra spodobała. Bardzo się cieszę, że miałam przyjemność rozegrania wielu rozgrywek, że poznałam aspekty tej gry, że poznałam, jak fantastycznie ta gra potrafi e, smyrać nasze komórki nerwowe w naszym mózgu, jak pozwala tak naprawdę poczuć satysfakcję z tego, że udało nam się odkodować daną liczbę. I to wszystko biorąc pod uwagę, uwierzcie mi, że jest to jedna z tych gier, które naprawdę bardzo pozytywnie mnie w tym roku zaskoczyły.
Na koniec mamy dla Was niespodziankę przygotowaną przez wydawnictwo Lucky Duck Games. Otóż jedna z osób oglądających zostanie szczęśliwym właścicielem egzemplarza gry Maszyna Turinga. No i jak zwykle, jeśli chodzi o zasady konkursu, są bardzo proste, czyli musicie być naszym subskrybentem, a po drugie musicie napisać kreatywny komentarz, dlaczego to właśnie do Was ma polecieć egzemplarz tej gry. Na Wasze odpowiedzi będziemy czekać przez tydzień od daty ukazania się tego materiału. Po tym terminie, czyli po tygodniu, pod wybranym przez nas komentarzem umieścimy informację o tym, że to właśnie Ty wygrałeś i jak się z nami skontaktować. I to już wszystko na dziś. Trzymajcie się ciepło. Cześć!